Siemanko, siemanko, jestem vertez, ze mną jest Purpos.
Siema, ja mam takie pytanie ze startu.
Aha, aha.
Czemu moja piłeczka i długi czarny pasek są czarne?
Żeby być...
Przepraszam, moja kuleczka i długi czarny <laughs> pasek po lewej.
Żeby było śmiesznie, tak jakbyś pytał. Słuchajcie, witamy was w kolejnym odcinku Golfa. Musimy powiedzieć, że gra została zremasterowana, jeśli chodzi o tekstury. Jest ładniejsza, ale widać to tylko i wyłącznie na oryginalnych mapach. Dlatego gramy sobie dzisiaj tutaj na oazie. I też pewnie mogliście zauważyć, że ostatnio w sumie u mnie tutaj golfik wrócił. Był już golfik ze świątkiem. Właśnie mamy tutaj golfa z panem Purposem. Wiecie, co to oznacza?
Hole in one.
O ty kurde. To oznacza, słuchajcie, że nam tutaj powoli ekipka wraca. Także jeśli się cieszycie, to zostawcie teraz łapeczkę w górę i oczekujcie kolejnych odcinków. O, tak to powiem. <laughs>
Tak jest. No tak mniej więcej jakoś by tak wychodziło.
To jest. Dawaj. <laughs>
I cię wyprzedzę po drugiej mapie.
To się ciesz. <laughs> Skubaniec. No niestety, no musiałem sobie zawrócić
A ja już nie pamiętam tych map, szczerze tak ci powiem.
i pętło. No, ale to tam nic takiego trudnego.
Cie, hole in... Nie będzie hole in one.
No, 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 no. No, no, no. Nie, nie.
No, no, no.
<laughs> Nie rozpędzaj się.
Ulululu, ulululu.
Nie rozpędzaj się.
Ulululu.
Nie ma lekko.
O nie. To jest najgorsza mapa we wszechświecie w ogóle, w każdym uniwersum, nawet tym marvelowskim i DC.
Nasz ulubiony dołek. Tak, tak, tak.
Ty! Kurde, <laughs> prawie hole in one zrobiłem. Ale pamiętam z tego, co pamiętam z tej mapy, to łatwiej jest tutaj zrobić hole in one niż później się wbić już.
Mhm. Tak, tak.
Mhm.
Bo później to idzie wystrugać, kurde, Pinokia, nie?
Właśnie jest tak. Pawianka.
God damn! <laughs>
I like it a lot.
To jest legendarna mapa po prostu.
No. So close, no matter how far.
Juuu! <laughs> Jestem. Po raz pierwszy nie jestem ostatni tutaj, bo zawsze tutaj ostatni się wbijałem.
Jest.
No, mało mi brakowało.
Ile? Ilu? Kurde.
<laughs> Ale no widzisz, tylko jeden różnicy, no nie?
Dogonił mnie. Ojej. Tu chyba nie na fulla się strzelało, jeżeli dobrze pamiętam.
Ups. Zrąbałem.
A ja trafiłem.
To masz fory.
Ale za słabo.
<gasps> Złąbałem. <laughs>
Ale za słabo. No teraz zdecydowanie za słabo.
Daj, daj, daj. No nie.
No co ty godos?
Pierwszy raz mam tutaj problem.
Panucku, weź ty się postoruj.
No postaram się, czekaj. Czekaj, a tak? Też nie.
Weź ty się postoruj. Weź ty się.
Ja, wiesz co, ja po prostu cię zachęcam do dalszej naszej gry tutaj w kolejnych odcinkach.
Ale to nie trzeba mnie zachęcać, wystarczy, wiesz, powiedzieć sobie wpadaj, gramy.
Ty, what? Ty, co się stało? A, to chyba, że...
Double bogey mam, słuchaj.
Chyba, że, czekaj, bo ja mam dzisiaj pokaz non-skilla. Normalnie.
O, teraz będzie, teraz będzie.
Bang, siedzi, siedzi, siedzi.
Siedzi. Siedzi 2 lata w zawiasach, ale siedzi, dobrze.
Time'a ci nie za wiele dostali.
Nie, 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 luzik, luzik, luzik. Ja tutaj panuję nad czasem. Tak ideolo, dobrze.
Normalnie Vertez of Infinity.
Ładne wyniki mamy w tym dołku.
Panuje nad czasem, materią.
Tak.
Vertez of Infinity.
Doktor Marvel.
<laughs>
Znaczy tfu, doktor Vertez. <laughs> Aczkolwiek doktor Marvel też brzmi śmiesznie, sobie wyobraziłem to.
A, Birdie w dwóch. Ty też będziesz w dwóch. Bo to prosta plansza jest.
Mhm. Taka prosta. Dopiero później się zacznie.
Czemu tobie nie nalicza punktów?
Nie, nie, to się dalej glitchuje.
A.
Tak kiedyś się fajnie glitchowało, tak teraz też się tak glitchuje. O, gdzie ja poleciałem? Kurde.
No gdzie ty poleciałeś?
No tam, gdzie nie pytałeś. Woo! No nie gadaj.
Vertez nawet nie czuje, jaki raper z niego.
<laughs> Co za zło. Tak?
Yo. Yo, yo, yo.
No nie, co mnie porobił, kurde.
Check this out, you motherfucker!
Ty, ale weź się uspokój z tymi wynikami.
Zapierdzielili mi sprzedaka? Ale o co chodzi?
Oh my god. No nie, bo mnie tak wyprzedziłeś o milion dołków.
Bo ja mam czarną kuleczkę i czarny długi paseczek, no więc no...
Dobrze, dobrze, już wszystko wiadomo, nie? Musiał być lepszy, nie? Patrz, patrz, patrz co ja robię, patrz co ja robię.
Pamiętam, że to...
Ty no nie gadaj.
No to patrz co ja...
<laughs> Idę w to samo miejsce.
Patrz, patrz, patrz co ja robię. No, patrz co ja robię. Patrz co ja robię.
Dobra, dobra, ty już tak się nie rozpędzaj, ty.
O, dalej, jeżeli to leci ode mnie.
Albo przeleciałem nad ścianką jedną. Tak jakbyś się pytał. What the fuck? To było ustawione i nie fair.
Par. No wszystko jest ustawione, YouTube są ustawione w ogóle, wiesz, my już tak bardzo dążymy do tego, żeby być tacy jak w telewizji, że nawet ustawiamy programy.
No kurde. Halo, zaraz zrobimy głosowanie. Kto wygrał ten odcinek?
<laughs>
Po czym wy...
Czy ty do czegoś pijesz tym głosowaniem i wcześniej stwierdzeniem ustawione?
<laughs> Nie.
<laughs> Wiesz, zaraz... O nie!
<coughs>
Zrobiłem jeszcze gorszy numer od ciebie w sumie.
Kurczę, teraz to ja nie wiem, kto zrobił gorszy wynik. Dobra, nieważne. O fuck. Dobra. No nieważne. Jest dobrze.
Tu się boję, że spadnę, bo pamiętam, że tu jest przerąbane, żeby się nie odbijać od ściany za mocno, bo potem można zaliczyć ten Janusza tam na dole.
Dzbanka. Janusza Dzbanka.
Mhm. No to możesz podrobić punkty.
O! No! Dobrze.
<laughs>
Dobrze. Jeden punkt jest. <laughs> Jeszcze tylko milion.
Ale no, co, żem ja właśnie uczynił?
O nie.
Ty zresztą tyż.
Sokloz. Soklozety. Ale papieru nie ma. <clears throat> Co robić? <laughs>
Skakać.
Nie spać, skakać.
Tu się da skoczyć, nie? No i nie udało mi się.
A, dobrze. Nadrabiamy. <laughs>
Także nadrobisz tyż.
Dobrze, dobrze.
Czekaj, ja na pełnej trawale i mówię ci, że trafię w to. Mhm, to już żem trafił.
Ej, nie było najgorzej. Zawsze możesz tutaj, znaczy mogłeś tutaj wlecieć na most i spaść do wody. Ale tego nie zrobiłeś. <laughs>
No to znowu odrobisz punkty. Ile w ilu to zrobiłeś? W trzech. No kurde, no.
To jeszcze mam 4 punkty, słuchaj, także póki co...
No i tyle rund, że spoko... O Jezus, nienawidzę tej.
O, czy to był spoiler alert?
Aha.
Ojoj.
<laughs>
<laughs> Ojoj.
No.
Ty.
Co za...
Ty, było dobrze, ale jakieś dzikie wyboje mnie wyrzuciły za mapę. I to dosłownie dzikie.
No, co ja... Mhm.
Okej. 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 <laughs> Witam.
No nie, no nie, no nie, no po prostu no nie.
Ja sobie tu podlecę.
Kurde.
Ty, myślałem, że to się zatrzymało przez chwilę.
Nie.
Cześć.
Kurde, no nie. No po prostu, kurde, no nie, no Boże, czy ty to widzisz?
No masz. Widzi i się śmieje.
No
Teraz najbardziej. <laughs> Dobra, dobra. Już się nie popisuj.
noż ty taka śmaka i owaka kuleczko, ty czarna. Jestem rasistą i będę się czepiał czarnej kuleczki. Kurde.
Musisz wyżej.
Wiem. <laughs> Co nie znaczy, że umiem.
No ja nie wiem.
No właśnie, tego się obawiałem. No dobra, no, to odrobiłeś już wszystkie punkty tą rundą.
Okej, niech będzie. <laughs> Runda, która zmieniła wszystko. Gdyby tylko.
Przynajmniej nie 14. Ta nie, Autostrokes, bo 12, ale...
O kurde, to już nawet przerobiłem cały temat, słuchaj.
O.
Szósteczka do dziennika normalnie.
Dlaczego mi to nie wyszło? Zawsze wychodziło.
A nie wiem. <laughs> Mi weszło akurat.
Mhm.
Ale spoko, jakbyś spadł na dół, to by było gorzej. Uwierz mi.
No, domyślam się, co nie zmienia faktu, że...
<clears throat>
O, jest, pięknie.
Elu.
Elo.
Elo. No może teraz w ustawieniach się nie będę bawił.
Mig, mig. Ty w mniejszej ilości to zrobił. A no tak, bo się tam skucha zezulce były.
Tak, bo mi weszło.
Aj, za słabo.
Pym. Ty, no ja też.
Mhm.
<laughs> Dobra, na pełnej, na pełnej.
Na pełnej.
Oj, no nie koniecznie.
Jest.
Na pełnej ci weszło?
Nie, tak 3/4.
Mhm. Cóż to było, halo.
Okidoki.
Dobra, no to spróbuję tak.
Halo, policja, proszę przyjechać na YouTube, bo tutaj oszukują mnie w golfach.
Ustawione. O nie, najgorzej, ale dobra, może coś z tego będzie. Pink. Pink. Dobrze. Dobrze. Nie, niedobrze. God damn it. Miałem sobie nadrobić jeden strzał, a nie go spsuć.
O, fucking.
Co tam? Patrz na to.
Nic.
Wlatuję tutaj jak ninja. I w sumie okej. <laughs>
<laughs> Jest w sumie remis w tej rundzie. <laughs>
Tak? O.
No, też było śmiech.
To myślałem, że mam więcej, wiesz? <laughs>
O nie. Bo ja tu nie pamiętam nigdy, jak to się robi.
Nie za mocno, ale nie za lekko.
No, zaś pół centymetra zabrakło.
O! <laughs>
Stój ty! Stój ty! Chciałem powiedzieć niedobra.
Tu mikrofon wyciszony przez chwilę, taki nagle szum ustał, nie? I tak, no dobra, już, już.
Okej, dojechałem. W ilu ty?
Mm.
Trzech. No to znowu.
A widzisz, jak to teraz fajnie się porobiło, jak to te shaderki nałożyli, takie inne?
No, taki klimacik trochę Aladdin normalnie.
No.
Tylko brakuje Willa Smitha.
<laughs> Gdzieś tam się kręci. <laughs>
<laughs> No, that's hot!
O nie.
Oh, that's hot! <laughs> Jakieś to uczynił?
Uuuu. Sfejlowaną rzecz zrobiłem, że się nie sfejlowała.
Jakieś...
Znaczy no, to gra mi tak zrobiła. Powiedziała, dobra, masz. Jak raz ci się to uda. <laughs>
Ja nie wiem, jakoś to zrobił. Próbuję to powtórzyć, ale... Mi gra mówi, że to się...
Woohoo.
A, to... A, takeś to uczynił. No dobra.
No kurde. Co ja się będę?
Niech ci będzie.
Pink. Dobra, jestem.
Halo?
No, no, no. Coś ci ścięło? Halo? Ty.
Disconnected from game.
O, wiesz co, na chwilę miałeś tak jakby laga trochę.
Rozumiem. I mnie wywalili i...
O nie. Ja sam teraz gram.
No to gra i tak już to wygrałeś.
Ej, poczuję się ugrany trochę.
No to...
Ktoś mnie może ograć jeszcze.
Ale kto? Will Smith? <laughs>
Tak, on tutaj jest, on w tym kocie. O, znika, widzisz? Kurde.
Mhm. Nie widzę, bo <laughs> mnie tam nie ma.
To ty nie oglądasz w tym samym momencie tego odcinka, który nagrywam?
A, no tak.
Kurde. Myślałem, że masz Jeden z kamieni nieskończoności sobie oglądasz tutaj, a tu nie.
Nie, ale to ty jesteś Vertez of Infinity, więc...
Ustawione. <laughs> Dobra. Słuchaj, to ja tu robię coś takiego, sobie przetestuję. Aplikacja Origin wymaga aktualizacji. Tak, wymaga chyba odinstalowania co najwyżej.
<laughs>
I chyba to uczynię, tylko zanuluję abonament Origin Access, bo to nic fajnego.
Widzę, że dobrze jest.
W BFA sobie tylko pograłem. <laughs> A, dobra, ja już tu kończę ostatni dołek, żeby nie było. Bardzo szybko mi to poszło, naprawdę.
No widzisz, bardzo ładnie z twojej strony.
No i gitara. I przeszedłem, i przeszedłem. Proszę bardzo. Vertez gra sam ze sobą w golfa i no masz, trzeba ekipę, słuchajcie. Jeśli chcecie ekipę, to wiecie, łapeczka w górę i piszemy komentarz. Chcemy ekipę. Tak?
Tak jest, no a co no.
No i sobie polecimy.
Nie kłamiesz, to cię nie opierniczam, no.
I sobie polecimy właśnie później z ekipką. No bo naprawdę teraz tutaj powiem, że ta gra się pozmieniała na lepsze. Na lepsze jest gitarka. Także dobra, dziękujemy za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, wbijajcie do Purposa. Link jest oczywiście do jego kanału. Tutaj jak rozwiniecie opis, to na pewno tam będzie. Tak. Coś chcesz powiedzieć ambitnego na koniec?
Tak. To znaczy...
Bo mi nic nie wyszło, dlatego coś bym się przydało.
Wiesz to znaczy nie, generalnie powiem ci, zapraszając mnie na swój odcinek i proponując, żebym powiedział coś ambitnego, to chyba nie wiesz, kogo zaprosiłeś w takim razie.
No.
<laughs>
<laughs>
No, także tak.
No to ten. No to ten. To cześć.
No to cześć.
<laughs> Cześć.